Artur i Sara z Rolnik szuka żony dziesięć zdobyli sympatię widzów, a co z ich relacją? Tu pojawiły się wątpliwości. Artur i Sara z Rolnik szuka żony dziesięć to kolejna para, która deklaruje chęć poznawania się i nawiązania relacji. O ile Sara nie szczędzi słów zachwytu i nieustannie komplementuje Artura, o tyle takiego entuzjazmu nie ma ze strony rolnika, choć w rozmowie z Martą Manowską zapewniał, że jest szczęśliwy. W te słowa nie wierzą jednak fani, a wśród komentarzy pojawiły się spekulacje, że Artur i Sara już nie są razem. Co więcej, rolnik miałby rozpocząć relację już z inną kobietą. Chodzi o Olę. Artur i Sara z Rolnik szuka żony dziesięć są razem po programie? Wygląda na to, że dziesiąta edycja Rolnik szuka żony nie pobije rekordu z poprzedniego sezonu, gdzie powstało aż pięć par. Do tej pory to jedynie Nikola i Darek potwierdzili, że są parą, a z kolei Ewa i Waldemar oraz Artur i Sara dopiero dają szansę ich relacji. Podczas rozmów uczestników z Martą Manowską internauci zwrócili uwagę na pewien szczegół podczas spotkania z Sarą i Arturem. Kandydatka rolnika nie kryła, że jest zachwycona Arturem i przez całą rozmowę czule głaskała jego nogę. Tymczasem Artur pewnie, ale dość chłodno opowiadał o ich znajomości i po raz kolejny podkreślił, że Sara ma fajne włosy i przy niej czuje się spokojny. Internauci sugerują, że związek Sary i Artura z Rolnik szuka żony nie przetrwa. Internauci podejrzewają, że Artur wybrał rozsądkiem i nie chciał się już wycofywać ze swojego wyboru w czasie programu, ale po zakończeniu przygody z rolnikiem może przyjść refleksja na temat ich wspólnej przyszłości. Sądzicie, że Artur i Sara z Rolnik szuka żony dziesięć faktycznie nie są już razem?